Taki to jest przekrój społeczeństwa tutaj w Anglii. W tej chwili ciężko znaleźć jest Anglika. Wszystko są ludzie z Azji, z Afryki. Kolorowi. Tam z tyłu widać w głębi salon gier. No i dużo jest tutaj emerytów w podeszłym wieku ludzi. No i tak to wygląda. Ciężko tu znaleźć naprawdę białego człowieka, jeszcze takiego rodowitego Angola. Do banku jak się wejdzie, to wstyd jest człowiekowi, że człowiek jest biały. Same, sami Azjaci, Afrykańcy. No niestety. Tak to wygląda tutaj. Brudno, pety rzucają na ziemię. Nie chce im się wyrzucić do kosza. Cały czas krążą ludzie tam i z powrotem, nie wiadomo za czym, po co. Ludzi to tutaj jest od cholery. Jeżdżą też rowerami tutaj. No i tak no, tu trzeba by siedzieć z pół godziny, żeby naprawdę złapać jakiegoś prawdziwego Anglika czystego. Wszystko kolory chodzą. I tak człowiek wyjdzie tutaj, naogląda się tych gęb, krzywych ryjów, to się żygać chce. I ja osobiście tego nie lubię, wolę, wolę wyjeżdżać na łono natury. Mam dosyć patrzenia na te twarze. Bo w tych burkach chodzą na okrągło. Zabijają apetyt. Tu jakieś dzieci ze szkoły w mundurkach. Nikt nie dba o strój, o ubiór. Zakłada się to, co, co jest. On, ten ma brudną, ujebaną koszulę. No i to nie ma tu problemu z tym. Dresy do tego pantofle jak najbardziej. Jest cool.
Porwańce tak samo widać są. No. Ten codziennie do domu mojego na rolce, na tej deskorolce przyjeżdża, widzę, to tutaj jest. Także nie za bardzo ten Londyn teraz jest. Będzie jeszcze lepiej. Będzie bardziej kolorowo.